A niech mnie! Przystojny! Może jest z nami tutaj jego dziadek? Nie! A szkoda!
Jakiś taki niekolorowy. Bo jest żywy!
Jak to żywy?
Żywy czy nie, jest mój!
Jak to twój?
A czemu nie mój?
Jakiś akt własności? Jakaś fakturka kupna?
Czyżby ślub?
Czyżby już? Spokojnie, najpierw musi was wszystkich poznać. Kochanie, no już, obudź się.
Co się stało?
Zemdlałeś, biedactwo, ale już po wszystkim.
Zemdlałem? Pamiętam, że biegłem przez las i wtedy jakieś coś mnie złapało.
Jakieś coś? No wiesz co?
To ty! Żądam pytań! Nie podchodźcie!
Nie odpowiedzi? Ui, chyba o odpowiedzi mu chodziło.
Tak, odpowiedzi. Dziękuję.
Dobra, jak nie chcesz mówić, to nie mów! Chociaż to by znacznie ułatwiło sytuację.
Nieważne. Da radę coś babci zrobić?
Do tego czaru potrzebować będziemy kilku składników.
Mayhew? Wiktor?
Proszę bardzo, na koszt firmy.
Mayhew, co ci się stało?
A bo wiesz, ten mój kaszel, no, trochę za mocno sobie pokaszlałem.
I umarłeś.
No.
Mayhew, co ze ślubem? Co z moimi rodzicami?
Rodzice dalej cię szukają, ale ślub, wszystko dobrze, wszystko wspaniale, wszystko cacy. Ślub się odbędzie.
No jak to się odbędzie? Przecież mnie tam nie ma.
No.
Mayhew, jestem tutaj razem z tobą.
No.
Mayhew, ruszył kretyną. Skoro ty jesteś tutaj, ja jestem tutaj, a Wiktorii tutaj nie ma, no to jak ma ze mną wziąć ślub?
Ale kto powiedział, że z tobą?
No to z kim?
Z Lordem Barkinsem? Nie, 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 nie. Barkisem, który robi ogromne interesy i jest ogromnie bogaty.
Ale jak? Wiktoria się to zgodziła?
Z tego co wiem, przygotowania trwają, więc śpiewasz.
Jak cię nazywają?
Gnijąca panna młoda albo po prostu panna młoda.
A jak masz na imię?
Emily.
Emily. Piękne imię. Naprawdę.
Dziękuję.
Tak więc, Emily.
Tak.
Długo nad tym myślałem, no i zdecydowałem, że chciałbym wziąć ślub.
Wiktor.
Nie, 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 musimy się do tego jakoś przygotować.
Ale musisz wiedzieć, że...
Spokojnie, nie żartuję.
Jeśli tego naprawdę chcesz...
Nie. Musimy to wszystkim ogłosić. Halo! Halo! Proszę wszystkich o uwagę. Chcielibyśmy wam coś ogłosić. Zdecydowaliśmy się wziąć ślub. Przygotowania czas zacząć.
Może to pomoże, patrzcie tylko, o, mój nóż! Etła!
Ej, to jest to!
Proszę tego i tamtego, tego zepsuć nie da się. Ślub, ślub, będziemy mieli ślub.
Hurra, będziemy mieli ślub, hurra! Wznieśmy wszyscy toast, bo nasi młodzi biorą dziś ślub. Nas pewnie jest, będzie stać, naszej ukochanej coś będzie brać. Przyszła panna, panna młoda, księdza, panna młoda, hurra, hurra! Panna młoda bierze dziś ślub.
Cechy męża Wiktorii, która też jest piękna na miarę swoich możliwości oczywiście. Chciałbym jednak pogratulować sobie, że wpadłem na ten genialny plan, aby przyjechać tu dzień wcześniej i uratować Wiktorię od wstydu na wieki. Wypijmy więc toast za mnie.
Emilu, drzwi.
Jasny gwint! Nie, ja stąd spadam!
A do tego co wstąpiło?
Co za przeklęte miejsce! Co za przeklęte miasto! Szybko, bierz posag i uciekamy stąd!
Posag? Jaki posag?
Twój posag twoich rodziców należy do mnie!
Moi rodzice nie mają grosza przy duszy. Nie mówili ci, że ślub jest tylko po to, żeby wyciągnąć ich z ubóstwa?
Z ubóstwa? Z jakiego ubóstwa łżesz?
Czyżby coś poszło nie po twojej myśli? No to chociaż w jednym jesteśmy zgodni co do tego ślubu. Żalu.
Połączyć dwa serca! Serce jednego z pustką drugiej! By połączyć tych dwoje! W roli i nieroli! W doli i niedoli! Ginie! Póki śmierć!
Może babcia przejdziesz do przysięgi.
Tak, Wiktorze!
Ręką tą obronię cię przed niedolą twą. Kielich twój zawsze pełen będzie, gdyż jam ci mennym winem. Świecą tą rozjaśnię ci drogę w ciemnościach. Obrączką tą pytam, czy wyjdziesz za mnie.
Tak.
Teraz, Wiktorze! Musisz wypić eliksir tysiąca śmierci!
Ale czemu tysiąca?
Ładne takie! Dodaje dramaturgii!
I to ty miałem się nie martwić? No, w sumie i tak już się z tym pogodziłem.
Nie! Nie możesz!
Ale czemu?
Nie pozwalam ci! Nie mogę ci tego zabrać, tego prawdziwego życia, prawdziwej miłości.
Wiktoria?
Aż tak mocno mnie było słychać?
Tylko dwie osoby tutaj oddychają.
No tak, w sumie tak.
Oto twoja panna młoda.
Brawo! Brawo! Zawsze płaczę na ślubach. Zwłaszcza tych moich, bo obawiam się, że Wiktoria to wciąż moja żona. Nie opuszczę tego miejsca z pustymi rękoma.
To ty!
Emily?
Barkis!
Ale jak ty? Przecież ja cię zostawiłem! Ale widzę, że znalazłaś sobie nowe towarzystwo wśród martwych.
Barkis, dawaj Wiktorię!
Bo co?
Bo...
Bo to, trzymaj Wiktor!
O.
Ojej.
Nie! Długie było serce oddane tobie!
No podejdź do mnie! Co jest? Puszczaj! Puszczaj! Dosyć, dosyć! Poddaję się!
Ale jak to tak odejść bez toastu?
Zdrowie pary młodej! Żyjcie długo i szczęśliwie! Co to jest? Smakuje jak krew!
Martwy! Martwy!
Nie czuję serca! Nie mogę oddychać!
Oj tak, w rzeczy samej.
Proponuję pierwszy taniec.
Byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wieczór się Państwu podobał. Jedni powiedzą, że przecież coś takiego nie mogło się wydarzyć. Drudzy powiedzą, że przecież to tylko wyobraźnia. Ale Państwo powiecie, że przecież widzieliście to na własne oczy.
Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.
We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize.
But I don't think we should. A spooky, scary skeleton shout startling, shrilly scream.